Siemanko, witam wszystkich w kolejnej recenzji na kanale. Tym razem mam dla Was Czarownica 2, czyli Maleficent Mistress of Evil. Jest to druga część filmu z 2014 roku pod tym samym tytułem, tylko chodzi o coś innego. Generalnie cały film jest bazowany na Śpiącej Królewnie od Disneya, ale tak luźno bazowany, ponieważ film opowiada troszeczkę inną historię niż tą, którą znamy z książek czy z bajek. No więc fabuła w jednym zdaniu jest taka, że Aurora wychodzi za księcia Filipa, no i teraz oczywiście dwa królestwa, królestwo bagien i królestwo ludzi się połączy, no i to się nie podoba komuś, ale to ze zwiastunów już chyba wiecie komu. No i po prostu toczy się wojna o to wszystko. No, także tyle o fabule, nie będę zdradzał fabuły, no bo po co? Kto będzie chciał, to i tak to zobaczy. Wszyscy czekają na jeden wielki pojedynek, czyli Angelina Jolie i Michelle Pfeiffer. Kto wyszedł lepiej z tego pojedynku, dowiecie się oczywiście na końcu, a moje wrażenia z filmu są takie. Nie lubię baśni. Nie lubię takich zbyt bajkowych filmów, ale ten film urzekł mnie. Był naprawdę świetny, podobał mi się. Wychodząc z kina miałem uśmiech na twarzy, bo w tym filmie było wszystko. Była intryga, były smoki, była wojna, były czary, były zdrada, była miłość, były łzy. Naprawdę było bardzo dużo różnych rzeczy i każdy znajdzie coś w tym dla siebie. Jeżeli chodzi o aktorstwo, aktorzy dali naprawdę wielki, wielki popis. Moim tylko zastrzeżeniem jest to, że drugoplanowi aktorzy, jak na przykład Chiwetel Ejiofor, mógłby trochę więcej, no nie tyle, że dać od siebie, tylko mogłoby być go trochę więcej na ekranie. Po prostu świetna obsada została troszeczkę, troszeczkę tak pokrojona i nie dano im się wykazać. I to jest, jeżeli chodzi o aktorstwo, no to jedyny mój taki zarzut. Świetne efekty specjalne, szczególnie tutaj scena, ostatnia scena, nie powiem z czym, bo wszystko wydam. Jedna z ostatnich scen i scena z niedźwiedziem. Więcej nie powiem. No świetne efekty specjalne, szczególnie tam było to widać, że to jest naprawdę dobrze zrobione. Świetne kostiumy, naprawdę czarownica miała przez cały film świetne kostiumy. W zamku królowa, król i książę, naprawdę świetnie to wszystko wyglądało. Dało się to po prostu kupić, ten klimat takiej baśni, którą znamy sprzed x lat.
Charakteryzacja Angeliny Jolie była po prostu fenomenalna. Niesamowicie to zrobili, to już trzeba przyznać. Poza tym ta jej rasa tych, nie wiem jak to się w sumie nazywało, tych takich latających czarownic, no, i czarowników. Świetnie to zrobili, świetne przygotowania do akcji, no żeby nie zdradzić fabuły, te ich przygotowania i to jak wyglądali później było naprawdę niesamowite. Muzyka, ale to już była taka fajna baśniowa muzyka, do której Disney nas przyzwyczaił w takich filmach, także też była piękna. Drugi zarzut, który mam oprócz drugoplanowych aktorów, którym nie dano się wykazać, drugi mój zarzut jest taki, że ten film był zbyt baśniowy, zbyt przystępny. Nie wiem, czy pamiętacie pierwszą część, była taka mroczna, tajemnicza, było więcej takiego gęstego, ciemnego klimatu, którego zabrakło w drugiej części. Widać było, że Disney robi ten film dla takich, no dla dzieci, dla najmłodszych dzieci. I brakowało mi takiego ciężkiego klimatu, takiej grozy, czy no nie wiem, takiego poczucia niepewności z pierwszej części. No i to by było na tyle, co mam do powiedzenia na temat tego filmu. No i teraz ten pojedynek, na który wszyscy czekali, czyli Angelina Jolie i Michelle Pfeiffer. Kto jakby lepiej z tego wyszedł? Moim zdaniem, to jest tylko moje zdanie, Angelina Jolie pozamiatała Michelle Pfeiffer podłogę, była w każdym aspekcie lepsza. Angelina Jolie grała taką postać, która na zewnątrz jest zła, a w środku jest dobra. A Michelle Pfeiffer grała postać, która na zewnątrz jest dobra, udaje dobrą, a w środku jest zła do szpiku kości. No i Angelina Jolie zrobiła to po prostu lepiej, moim zdaniem. Ale może też dlatego, że była w pierwszej części główną postacią, no i w drugiej części było jej zdecydowanie więcej niż Michelle Pfeiffer. Może dlatego, ale moje serce skradła Angelina Jolie. A jeżeli wy widzieliście film, to dajcie znać, kto według was wygrał pojedynek. Tomb Raider czy Królowa? No dobra, po prostu Angelina Jolie czy Michelle Pfeiffer. Ja Czarownicy 2 daję taką mocną siódemkę podchodzącą pod ósemkę. 7, 7 plus, 7,5 na 10. I oczywiście piszcie w komentarzach, co sądzicie o filmie, a ja zapraszam was do innych moich recenzji na kanale. Trzymajcie się, na razie.